Jesteśmy w Czchowie przy Domu Formacji Misyjnej. Obchodzimy dwudziestą piątą rocznicę śmierci wyjątkowego człowieka, jakim był ksiądz Jan Czuba.
Wierny sobie do końca chciał zostać z tamtymi ludźmi.
Ten festyn jest zorganizowany przede wszystkim po to, abyśmy lepiej poznali postać księdza Jana Czuby.
Pamiętam jego prymicję. Z tych czasów mogę tylko powiedzieć, że to był najnormalniejszy z normalnych.
Ten dom jest wpisany w nakaz misyjny, który Pan Jezus zostawił swoim, swoim uczniom.
Ksiądz Jan swoje życie poświęcił misjom. I to właśnie podczas pełnienia służby Bogu i drugiemu człowiekowi został zamordowany.
Nawet ci, którzy już go gdzieś tam z, z jego postacią się spotkali, e, mogą tę znajomość pogłębić, ale jestem przekonany, że wielu e, stoi u samych podstaw. Również e, przez cały czas naszego pobytu jest cyklicznie wyświetlany film e, o księdzu Janie. Przygotowaliśmy ulotki po to, żeby je zabrać do domów, żeby, żeby to był taki pierwszy mocny akcent w tej perspektywie no, beatyfikacji, jaka się otwiera w tej chwili, bo, bo przecież wszyscy wiemy, że, że takie szanse są.
Na ostatnim jego urlopie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku tak bardzo chciał zorganizować spotkanie z nami, rodakami. Wtedy spotkaliśmy się bardzo, no, bardzo serdecznie. To było wszystko z inicjatywy księdza Jana. Później z perspektywy to wiedzieliśmy, że, że on po prostu z nami chciał się pożegnać. Do wszystkich jeździł podczas tego urlopu. Ostatnie moje spotkanie, bodajże chyba to było drugiego września. On wyjeżdżał już wtedy do Francji autobusem z Tarnowa. Wtedy pamiętam, jak mnie zaprosił właśnie do, do Afryki, żeby do niego przyjechać, żeby go odwiedzić, ale mówi, ale nie teraz. Teraz jest jeszcze bardzo niebezpiecznie. I pamiętam, przy jego grobie odmawiałem psalm dwudziesty trzeci. Wtedy doszły do mnie tak bardzo mocno słowa, żeby nic nie planować w swoim życiu, tylko być posłuszny woli Bożej. On tej woli Bożej był posłuszny do końca. Słowa, które mnie uderzyły, prowadzi mnie po ścieżkach właściwych. Czyli my w życiu nie musimy się martwić o, o nic, bo Pan nas, jeżeli tylko jesteśmy Mu posłuszni, to On nas prowadzi po ścieżkach właściwych.
Zarówno msza święta, jak i teraz ten czas takiej trochę radosnej zabawy dla dzieci przede wszystkim, a spotkania dla dorosłych i później wieczorne nabożeństwo. To wszystko przypomina nam o tym, że ten dom jest wpisany w nakaz misyjny, który Pan Jezus zostawił swoim, swoim uczniom. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. I pierwsze dziękujemy za tych, którzy poddali się formacji w tym domu i trochę bardziej poznali, czym jest misyjna działalność Kościoła.
Ja od początku wiedziałam, że tu przyjadę, dlatego że tutaj jestem animatorem i na oazach i też tu przyjeżdżam w sumie odkąd byłam taka trochę mniejsza.
Po prostu no, ten dom jest dla mnie ważny. Dużo moich bliskich przyjaciół właśnie poznałam tutaj, na po prostu w czasie misyjnych akcji z Bogiem i po prostu było nie do pomyślenia, żeby tu nie przyjechać.
A dzisiaj ci, którzy przyjechali, to dla nich jest to taka okazja, żeby obudzić sobie jeszcze bardziej ducha misyjnego, tak uwierzyć w to, że do każdego ochrzczonego, niezależnie czy ktoś myśli o tym, żeby gdzieś pojechać, czy nie myśli o tym, ale do każdego ochrzczonego Pan Jezus kieruje to zaproszenie: idźcie i nauczajcie wszystkie narody.
Myślę, że warto brać udział w takich właśnie festynach misyjnych czy różnych takich akcjach związanych, jak, jak gdyby też i kolędnicy misyjni. Jesteśmy w ogóle powołani do tego, żeby być misyjnym, tak? Żeby głosić Ewangelię, no i dobrą nowinę.
Jest to świetna okazja do tego, żeby ucieszyć się tym, że się jest chrześcijaninem i odkryć, jak wielka jest godność każdego człowieka wierzącego.
Dzisiejszy dzień jest okazją do spojrzenia na misję jako arcyważne zadanie Kościoła. Dobrze jest sobie uświadomić, jak trudnym są one zadaniem, ale także niesamowitym przeżyciem i radością. To w końcu spotkanie z Bogiem i niesamowitymi ludźmi, które może być owocem przyjaźni na całe życie.